Czytał Michał Borejko.
Czym kierować się przy wyborze hotelu i jakie są najciekawsze miejsca noclegowe w Polsce?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W czym mogę pomóc?
Nazywam się Damian Urbańczyk i mam tutaj rezerwację. Na czym polega kategoryzacja i kto gwiazdki przyznaje? Na czym polega praca portiera, a co dla nas może zrobić konsjerż? Na te i na wiele jeszcze innych pytań postaram się odpowiedzieć w moim nowym programie Hotelowa Polska. Zapraszam serdecznie. Tylko na Domo Plus.
Nowość.